Cześć, siemano, z tej strony squido w 131 dniu dziennika z Minecraft. Dzisiejszy odcinek jest troszkę na szybko, ponieważ jutro nie mam czasu go nagrać, muszę go nagrać dziś, aby był na jutro i w ogóle to jest troszeczkę tak. W tym tygodniu mam troszkę właśnie do zrobienia rzeczy i nie mam czasu grać, więc no muszę sobie walnąć jakąś nockę, kiedy to dużo pogram, dużo zrobię i dużo nagram. To by było najlepsze w tym tygodniu, bo jadę na IEMA do Katowic i pytanko, kto z was jedzie, piszcie w komentarzach. Finał Intel Extreme Masters 2014. Co tutaj robię? Widzicie, co tam jest? Co tam jest? Co tam jest? Tam jest konik, tam jest koń Rafał. Ten Rafał, który uciekł 2 miesiące temu. Dokładnie ten sam. Nie no, może nie 2 miesiące temu, tylko że może miesiąc temu uciekł. W każdym razie uciekł już dawno, dawno temu i dawno, dawno temu, dawno, dawno, półtora miesiąca temu może. Coś tak. W każdym razie nie widziałem go od długiego czasu. I co? I się pojawił. Nie przyszło mi do głowy, aby szukać, przecież łowiliśmy tutaj rybki, pamiętacie? Łowiliśmy tu rybki, a dopiero zauważyliście to w ostatnim odcinku, ich przedostatnim odcinku tak naprawdę. No i naprawdę wielkie dzięki wam za to, bo ja bym go nigdy nie znalazł, przenigdy. Gdzie on się tutaj ukrył? Ja go uznałem za zaginionego i uznałem, że już go nigdy nie znajdziemy i że zobaczyliśmy go ostatni po prostu raz. A jednak widzicie, koń żyje, koń pływa, koń ma się świetnie. Rafał! Rafał is come back! Ten Rafał! To jest ten Rafał! Zobaczcie tylko, mamy kolejnego konika! Powitajcie go! Powitajcie go gromkimi brawami! Rafał, Alex, Stefan! Kto jeszcze? Oliwier! Tylko jeszcze jeden nie ma imienia. Nie no, albo dwóch nie ma, jeden nie ma imienia. Na żaden konik nie ma imienia, bo zabrakło tutaj właśnie tych naklejek. Ale fajnie, że Rafał się znalazł. Ale fajnie, ale pisko. Nasz ten koń Rafał marnotrawny tutaj wraca do nas. Naprawdę świetnie, że wrócił, ale się cieszę dzisiaj. Ponieważ straciłem go, a jednak go odzyskałem. Jestem mega teraz szczęśliwy, że to jednak tak się stało.
Wow! Naprawdę wow! Ale się tutaj podziało. Myślałem, że on już naprawdę gdzieś zginął i ja go już nie znajdę. On po prostu tylko uciekł i wystarczyło go poszukać tak hardkorowo dobrze, ponieważ znalazł taką kryjówkę, gdzie ja bym go nigdy nie znalazł. Ale to przenigdy, a jednak go znalazłem, więc to jest magic po prostu, że udało się go znaleźć. Dzięki waszej pomocy. Dokładnie, dzięki waszej pomocy. Ech, teksturpaka nie mam. Teksturpaczki. Teksturpaczki, o tak. Teksturpak się zawsze przyda. Nie jest zły. No jest bardzo nawet dobry, można powiedzieć. Taki teksturpak 128 zawsze to lepiej niż nic. I jest świetnie. Rafał wrócił do nas. Ten oto Rafał. No. Powiem, że się tego nie spodziewałem. Ja już o nim nawet zapomniałem, ponieważ miałem nowe koniki i zapomniałem o Rafale. A Rafał jednak wrócił. Jej. I to jest dzień, w którym możemy się cieszyć, ponieważ wrócił do nas. No dobrze. Co dzisiaj zrobimy epickiego? Myślałem nad tym grillem i sobie właśnie go dzisiaj pójdziemy zrobić. Może coś takiego, może właśnie weźmiemy też tutaj stąd coś, a mianowicie piec jeden taki na grilla. Później byśmy wzięli na przykład... Mam też jeden taki pomysł na tego grilla, tylko zastanawiam się, który tutaj pomysł teraz zrealizować. Zresztą mam różne pomysły na grilla, ale myślę, że ten z piecem byłby taki najbardziej okej. No mogę też taki inny pomysł na grilla zrealizować, taki bardziej grill polowy, ale taki grill piecowy byłby też spoko, więc no nie wiem, nie wiem. Pamiętajmy, że to nie jest piec elektryczny, tylko to jest piec na węgiel, czyli idealny do grilla piec. Tak można to nazwać, to jest piec taki, gdzie się grilluje rzeczy, a nie smaży na prądzie elektrycznym. To jest też ważne, więc tutaj piec byłby dobrym rozwiązaniem i alternatywą i w ogóle byłby spoko. Może byśmy stworzyli jeszcze jeden, gdyby było wszystko ok. No i co jeszcze? Co jeszcze do tego wszystkiego musimy tutaj dodać? Na pewno byłoby to na przykład... O, już wiem, już wiem. Musimy sobie zrobić przecież stoły, stoły, tak, stoły. No i jeszcze by się przydało na przykład troszkę... Czego? Płotki mam. Aha, już wiem, co by się mogło przydać.
Troszkę tych naciskowych płytek. Tych mam dużo. Tych mam naprawdę dużo, ale dobra. Nieważne. Weźmy sobie teraz troszeczkę też ogarnijmy nasze piece, żeby coś tam robiły, bo się obijają i marnują czas i nie tylko czas. Marnują wszystko, zasoby swoje, surowce i tak dalej. Więc ogarnijmy tutaj do piecy troszkę kobla. Dobra. To myślałem, że stworzyć przepalarnię, bo czasami są takie chwile, gdzie potrzebuję naprawdę dużo surowców w krótkim czasie, no i przepalarnia byłaby całkiem dobrym pomysłem, ale to tak później. To tak już na samą wisienkę na torcie. Jak na razie nie jest mi to potrzebne do szczęścia, daję radę na tych piecach. Co czas dawałem radę na tych piecach, to jeszcze troszkę pociągnę. Troszkę tak. Zobaczymy jak długo. Gdzie jest to mój tutaj Stefanek Oliwier? Oliwier? Tutaj gdzieś powędrował. Oliwierze, ja potrzebuję tylko... A, z shiftem muszę to nacisnąć. Dobrze, więc potrzebuję tych tutaj nożyc. Aby sobie liany ogarnąć. No cóż, dostałem jedną. Muszę zawsze pamiętać, żeby zbijać od samego dołu te liany. Ja zrobię to w tym przypadku. No, tutaj nie było z tym problemu, bo one rosną na ścianie. Się jakoś tam trzymią. Dobrze, więc mamy lianki. Umiem też to ozdobić lianami, zobaczymy jak to by wyglądało. Może nie tak źle, ale to później, nie. Na razie to mi nie jest potrzebne. No i tak. Może zrobimy jak tu gdzieś grilla. Grilla może z tej strony byśmy postawili. Takiego może double, ok? Więc tutaj, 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 tutaj czy tutaj? Może tutaj zobaczymy, jakby to wyglądało. Ja postawił tutaj dwa bloki na sam początek, takie, ok. A później na to piecyki. To by to było całkiem fajne. Weźmy sobie drugi piecyk, postawmy. Drugi piecyk też potrzebny, żeby do grilla był. Zrobimy go sobie z tego oto kobla, którego zawsze mam przy sobie. Widzicie, przydaje się. Ok, i mamy dwa piecyki. No tych piecyków oczywiście trzeba będzie troszkę węgla przynieść, ale się może właśnie przydać. Przydać się te piecyki, węgiel i tak dalej. Dobrze, i teraz pora na siedzonka, tylko te siedzonka będą troszkę, mogą być troszkę fail, chociaż mam pewien plan.
Dobrze, w taki sposób. Zobaczymy, czy to wyjdzie po tej stronie i później odwzorujemy na drugą, jeśli wyjdzie. O! Jest dobrze. To by była taka ławka. Nie będzie tutaj się z oparciami, tylko to będzie ławka, ok? Taka, nie, może nie taka ośla, tylko taka normalna, dobra, fajna ławka. I tu musimy jakiś rodzaju stoł zrobić. Jakiegoś rodzaju stół postawić. Myślę, że w tym kolorze byłby naprawdę dobry. Ja też nie wiem, czy bo to się za bardzo nie odróżnia też od... Okej. To się za bardzo nie odróżnia tutaj od dywanu naszego takiego, którego mamy, te stoł i tak dalej, więc nie wiem, czy to jest dobre, czy to jest złe. Mógłbym zrobić też z akacjowego stół. Tylko że nie, bo nie mam tych półpłytek też, więc nie za bardzo. Z dżunglowego, on też za bardzo nie mam półpłytek, no ale tak jest spoko też, myślę. Może byśmy dali akacjowe te siedzonka, zobaczymy. Wcale mnie to dużo nie kosztuje, więc mogę spróbować. Akacjowe siedzenia. W sumie lepsze. Tak, lepsze. Akacjowe siedzenia są lepsze. Przepraszam was, mam katar. Naprawdę mam katar, to jest smutne. Że dzisiaj troszkę tak dziwnie mogę gadać i nie dokończyć zdania nawet, bo katar mi na to nie pozwala. Nie mam tyle powietrza po prostu. Żeby dobrze gadać i ciągle gadać i gadać, właśnie powietrza brakuje. Gadam przez nos i tak dalej, więc to jest na pewno minus dzisiejszego odcinka, że gadam właśnie tak, no ale trudno, nie mam powietrza za bardzo, dobra, zrobiłem stolik, ławki, wypadało teraz oświetlonko walnąć, tutaj do tej, oto, no nie mam pochodni ze sobą, no. Ale są chyba przy ośle. Oliwier, masz pochodnie, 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 pochodnie. Oliwier? Oliwier, gdzie ty jesteś? Tu jesteś. Czemu te koniki tam wszystkie są, a ty tutaj jesteś sam? Dobrze, 10 pochodni zawsze coś, zawsze to coś, no. Mogło być więcej, ale to jest też coś. Dobra, gdzie to mogę postawić? Tutaj bym musiał postawić z tej strony. O tak. I oczywiście, że tutaj, no. Bo z tej strony za bardzo nie ma jak, niestety.
Natomiast z tej strony jest i to nas jest dosyć dużo terenu. Zobaczymy. Dobra, myślę, że tak jest wystarczająco dobrze oświetlone. Tak, jest ten ładny klimat nawet, bardzo fajny, podoba mi się ten klimat. Że mamy tak ładnie oświetloną altankę. To jest piękne. Jeszcze jest oczywiście światło z piecy, więc to jest już takie dodatkowe. No i tak, pochodni wystarczyło. Może teraz byśmy sobie jakieś świeczki walnęli na stole. A co? Tylko że... Dobra, na tym stole nie walnę żadnych świeczek, nic na tym stole nie zrobię. To wiadomo, więc no nie. Tak jest też fajnie, tak jest też dobrze. Mamy altankę ukończoną, grill jest, a koń Rafał wrócił. I koń Rafał, koń Rafał, koń Rafał wrócił. Zastanawiam się też nad tym domkiem takim, który bym chciał zrobić w tym oto miejscu, bym może go walnął. Ponieważ mamy troszkę miejsca. On nie zajmował dużo miejsca, on by był taki widowiskowy, tylko taki właśnie zajmowałby dużo miejsca, ponieważ tego miejsca, jak widzicie, mi trochę brakuje nawet. I tak w sąsiedztwie by był właśnie z tymi. Może bym go gdzieś tutaj posadził, okej? To też było dobre rozwiązanie. Ale w dzisiejszym odcinku nie. W dzisiejszym odcinku potrzebuję gravelu, naprawdę to jest surowiec, który jest teraz najbardziej cenny na moim świecie. O, patrz, tam jest, ale jest cenny, muszę go właśnie powydobywać sobie. Tak samo też muszę przy okazji powydobywać też glinę. Przepraszam, ale katar, nie mogę mówić za bardzo. No cóż, ten odcinek będzie troszkę krótki. W zasadzie to, żebym go skończył, bo mam wiele powodów, żeby to zrobić, ale chcę też troszkę podtrzymać. O kurczę. Ciężko jest takie słowa po prostu wypowiedzieć. Naprawdę jest źle. Dobrze, więc musimy całe drewno sobie tutaj schować. O, kurczę, kurczę, co ja tu robię? Co ja tu robię? No i oczywiście musimy zachować moje takie nawyki w sortowaniu drewna, aby było to po prostu idealnie. Idealnie dobrze. No i tak tutaj to. Dobra, więc drewno mamy posortowane. Pójdziemy do Oliwiera po resztę ekwipunku. Muszę też poulepszać te przedmioty, zapomniałem o tym też troszkę.
Myślę, że właśnie tak nagram serię odcinków, jak właśnie tutaj dużo rzeczy ulepszam, robię i tak dalej, buduję ten cały ogród. I to zrobię w jeden dzień, nagram serię tych odcinków i będę wam to puszczał, ponieważ to będzie taki dziennik, zaplanuję, wyrenderuję od razu i zaplanuję na YouTubie, tam jest taka opcja, żeby zaplanować publikację na dany dzień, więc to na pewno z tego skorzystam. No cóż, wiele pracy tutaj już włożyłem, efekty są widoczne, ale to jeszcze nie jest to, co chciałem osiągnąć i na pewno sporo pracy mnie czeka, żeby włożyć w to wszystko. Dzisiejszy odcinek mega, mega krótki, bo inne były dłuższe, były nawet odcinki 40-minutowe i tak dalej, więc nawet chyba dwa takie były, to były po 40 minut, więc na pewno to możecie to cenić i tak dalej, i tak dalej. Były pół godziny, było masa i takich, które miały powyżej 25 minut, to jest mój standard taki do 25 minut odcinek. A dzisiaj będzie 15, takich odcinków było bardzo mało, więc dzisiejszy będzie takim ewenementem. Mamy przy okazji też wyposażenie, kurczę, tej altanki, grill już jest gotowy, stoliki są, światło jest, jest pięknie. A głównym eventem dzisiejszego odcinka jest powrót konia Rafała, tego oto konia Rafała, syna marnotrawnego, tego oto epickiego, którego tak bardzo, tak bardzo szukałem długo i w końcu się go udało znaleźć. Ja pamiętam, że szukałem go całą godzinę, tutaj dookoła, wszędzie, wszystkie okolice, tak naprawdę ogarnąłem. No i nie mogliśmy go znaleźć, nie mogliśmy go znaleźć nigdzie. Wiecie, że ja podróżowałem dookoła domku, podróżowałem wszędzie, na streamach i tak dalej i dopiero znaleźliśmy go podczas jednego odcinku, wy znaleźliście go, za co wam jestem wdzięczny, bo wielu z was go znalazło. Wy napisaliście mi o tym w komentarzach 2 dni temu i ja to ogarnąłem. I udało się właśnie tego konia Rafała ogarnąć tutaj dla nas, z powrotem poprowadzić go do stajni, na którą tak bardzo długo czekał. Czekał na nią bardzo długo i w końcu się doczekał. Dzięki za oglądanie. Widzimy się znowu jutro. Widzimy się oczywiście znowu jutro. Kiedy to? Na pewno. No jutro, jutro, jutro jak jutro. Ponieważ teraz będą takie chwile, kiedy będą właśnie te odcinki nagrywane wcześniej, to dużo wcześniej, nawet kilka dni wcześniej, więc takiej sytuacji jeszcze nie było. No ale nie będzie mnie w domu, więc muszę te odcinki nagrać wcześniej, bo seria musi trwać. Dzięki za oglądanie, trzymajcie się, na razie, pa i cześć, cześć, pa pa.